Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka Randomizer. W ostatnim odcinku na nowo rozpoczęliśmy grę, gdyż poprzedni seed był lekko zbyt trudny. Mianowicie smocze zębacze stały mi na każdym cholernym kroku. Praktycznie nie mogłem posunąć fabuły do przodu, więc może tym razem się uda. Zobaczymy. Tylko Kantara leżał lekki pancerz łowcy smoków. Mamy szaty maga wody. A dzisiaj próbujemy dostać się do miasta. Nam się to uda? Tego nie wiem. Chodźmy tutaj jeszcze do wina. Pogadajmy z nim. O! Wino, mag ognia.
Jak idzie praca?
Jak zwykle. Roboty coraz więcej, pieniędzy.
Tak, mogę ci pomóc.
Z E,
Oto twoje wino.
Oto twoje...
W ta po
Ruszam w stronę miasta.
I
Jak...
przy od te.
Cóż, jako że Kantar nie ma przy sobie patelni, to nie mogę wykonać zadania patelnią, chyba że przynajmniej może kiedyś to wykonamy. Powinienem mieć dosyć złota chyba, żeby kupić e, strój farmera od Lobarta, który oddamy dla Grega.
Hej, ty! Potrzebny mi...
Mo jeśli mi za nie zapłaci.
Ile chcesz?
Ile chcesz z...
Zastanówmy się. Pracowałeś dla mnie w polu. Wino mówi, że jest. Malet mówi, że czterdzieści.
O, czterdzieści sztuk. Dobrze.
Daj mi to.
W moim domu, żeby tylko.
Oczywiście. Nic więcej nie weźmiemy. Nie ma takiej opcji, żebyśmy zabrali coś jeszcze. Witaj, Hildo. E, tu jest kufer, tak? Który farmera jeden. Dokładnie tak. O kurde. Rapier, fajna broń. Chciałbym przejść to ścieżką maga. O ile damy radę w ogóle. Ale to się okaże. Do Grega. Greguś. Cip, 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 taś, taś. O. Stoi sobie Greg.
W zbroi kruka.
Psst! Hej, ty!
O co chodzi?
Podejdź na chwilę, o co chodzi?
Idziesz do miasta, słuchaj, bo może...
Tak, idę do miasta. Dlaczego nie?
Dla...
Na, a, ma, po...
Jeśli chodzi o
Jeśli...
Ta?
strażników, powinni cię wpuścić, jeśli założysz ten strój
Powinni cię wpuścić.
Tego mi właśnie nikt dosko...
rolnika.
Co?
Złoto to mam przed... I kto wie?
Chwila. Jeszcze...
Posłuchaj, pogadamy.
W porządku. <clears throat> Gracz może się udać do miasta. A, tu, tu są dziki. To akurat nie są mega <clears throat> silni przeciwnicy, ale na nasz etap to są super silni przeciwnicy. Um, przepraszam bardzo. <clears throat> A to tylko jaszczur i goblin, dobra. To z nimi się będziemy mierzyć kiedy indziej. Jak będziemy mieli troszkę silniejszą postać. Na razie mamy drugi poziom. A w poprzednim odcinku też udało się znaleźć księgę doświadczenia, gdzie było w niej tysiąc expa. Więc jeżeli na przykład stracimy jakieś exp zadania, to nie będzie to aż taka wielka strata. A, słaba ta polna bestia, ma mało punktów życia. A daje prawie setkę expa. Wspaniale. Takich przeciwników to możecie dawać na pęczki. Nie ma problemu. Zamierzam iść ścieżką maga, ale myślę, że parę punktów w siłę wydam, żeby jednak sobie zwiększyć obrażenia od broni. Ciekawe, że tu się polne bestie nie zrandomizowały. Jest młoda polna bestia. Ciekawe. No tu. O, miałem tylko trzydzieści expa, <clears throat> a była znacznie trudniejsza niż ta zwykła polna bestia. W porządku, możemy zapisać grę. Chodź tu, polna bestio. Ta jest dosyć słaba. A też prawie setka expa.
No, ten seed to już mi się znacznie bardziej podoba niż ten poprzedni. Tamten to była jakaś tragedia. Gdziekolwiek bym nie poszedł, wszędzie smocze zębacze. W jaskini z goblinami, gdzie jest cenny posążek Innosa? Nie, zapomnij, smocze zębacz. I do tego lodowy golem, który chyba miał w sobie właśnie ten cenny posążek Innosa do oddania. Więc zaciekawienie było. Ale to nic. Jeśli możemy udać do miasta. Jako że to jest randomizer i tutaj raczej ciężko o roślinki, to musimy znaleźć inny sposób na dostanie się do miasta. Zobaczę, może obejdę całą mapę dookoła, poszukam jakichś słabszych, przepraszam bardzo, przeciwników do pokonania. Że mnie nie będą mieli na hita. Niby mam w miarę dobry pancerz, jeden z lepszych pancerzy w grze. Ale i tak, taki dzik raczej by miał mnie pewnie na hita. Nie mówiąc już o jakichś cięższych przeciwników. O, tu jest jakiś goblin. Tak a propos przeciwników. <clears throat> Przepraszam bardzo, gdzie ty jesteś, goblinie? Aha, no to... Kurde, to w ogóle gobliński wojownik. O. Możecie mnie zostawić w spokoju, przepraszam bardzo. Bo nie chcę walczyć z dziesięcioma przeciwnikami naraz. No, spadłeś tam na dół, więc... Mistrzu, spadaj. No chodźżeż, no tu idioto. Złoto miał przy sobie. Zaraz tam do ciebie przyjdę, spokojnie. Jeśli nie jest taki mega ciężki do pokonania. A sto trzydzieści expa jest. Zardzewiały krótki miecz.
No. Tak jak mówiłem, ten seed mi się już znacznie bardziej podoba niż ten poprzedni. Tutaj aż takich super silnych przeciwników nie ma. Mogę ich nawet samemu pokonywać. Kolejny wilczy kieł. Lekki miecz dwuręczny, miażdży deska. To wymaga trzydzieści siły, to wymaga czterdzieści siły. O, a to wymaga tylko dwadzieścia dwa siły. Więc nie jest tak źle. Też nóż na wilki daje nam premię do walki bronią jednoręczną. Ale w tak małej sile to nic to nie daje.
Tego jej już nie powiem.
Tak jest napisane w świętych pismach.
Tak napisane w świętych pismach, co jest
Teraz każdy już o tym wie.
Tak jest napisane w świętych pismach.
kły błotnego węża. <clears throat> Żuwaczki polnej bestii, złoto.
Słyszałam co innego.
Ale myślę, że w sumie do miasta można dojść normalnie, bo
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Musi pracować.
mamy dobry pancerz, więc raczej strażnicy nas nie powinni zatrzymywać, tak naprawdę.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
On po prostu za dużo gada.
Ale chcę sobie pochodzić, zobaczyć, co na nas tutaj czeka. O, stara moneta to chyba jest na farmie Onara, ten koleś, który kupuje te monety chyba. Tak mi się coś kojarzy. Proszę bardzo. O, to pielec. Chociaż to pielec, a nie jakiś, kurczę, nie wiadomo kto. O, dzień dobry, go-, goblinie. O, szkielet goblin. Odnowimy sobie życie. Ten głąb jest zablokowany. Napiszę grę. O! Ono to.
O, gniew i nosa w ogóle tu. No zostaw mi, to jest woda. Fu. Fuck you. Nie chowaj broni, kurde, no. Tam ciężko się walczy, no. Wszędzie ich pełno. No właź tu, Bezi. O. On się tu chyba nie dostanie. Raczej nie. No dalej, skacz do góry. No co jest, dziecko? Zaraz tam do ciebie przyjdę. No to... Jak ty atakujesz tę broń? Kurde, ile ma życia. La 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 la, mnie tu nie ma. Daj mi spokój. Ja sobie odnowię życie. No chodź. O. Gdzie ty mnie tu atakujesz? Spadaj. trzysta expa. Czy wy to widzicie? trzysta expa za goblina. Oj, kolejna księga wiedzy. Złoto, gniew i nosa. Ile ona ma? O, pięć punktów nauki.
Rozumiem.
No i takie coś to ja rozumiem. No, coś czuję, że ten seed będzie wspaniały. Już jest o niebo łatwiej. O, wspaniale. Kurde, co to jest za polna bestia? To to jest chyba zamiast warga, prawda?
Nie jest mega silna. Zostaw mnie w spokoju. siedemdziesiąt expa. Ja pierniczę za takiego bossa, mini bossa. Troszkę mało, muszę przyznać. Ale już prawie trzeci poziom mamy. Nawet nie dostaliśmy się do miasta. O. Zobaczę tego topielca. Z nim dam radę, czy nie. Pamiętajcie, jeżeli wam się podoba, możecie zostawić komentarz, łapkę w górę albo nawet subskrypcję. A tymczasem idziemy na topielca. Dobry. O kurde, okej, dobra. Nie było tematu. Topielec to troszkę inna liga niż polna bestia. Ale jeszcze tu wrócę. Pamiętaj, topielcu. O, dzień dobry w ogóle. O, w ogóle pustynny szczur tu jest, który mnie zabił na hita. Dlatego na razie tutaj ucieknę. O Jezus Maria. Zostaw mnie w spokoju, przepraszam bardzo. Dlaczego nie wchodzisz do góry, tylko co ty odwalasz? Bezi. Bezi, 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 co ty odwalasz? Ciekawe tych niebezpiecznych stworzeń. O. W porządku. Ale i tak to jest sto razy łatwiejsze niż smocze zębacze, które tam były w okolicy.
Nie wiem, czemu wtedy tak trudny był ten film. No chodź tu. Zostaw mnie. O. Prawie setka expa <clears throat> za takiego szczurka. Pochodzimy sobie po okolicy, zobaczymy co tu jest. O, polna bestia, może być. Próbuję mniejszą broń. Wybrane, co wy gadacie?
Rozumiem.
O, pięćset expa. Teraz jak pokonam przeciwnika, powinienem dostać e, level. No to jest tak jakby nadmiarowy exp. Kurde, znowu jakiś bestia. Boss. Zostaw mnie w spokoju. Zostaw mnie w spokoju, powiedziałem. Okej. Chyba jesteśmy tutaj bezpieczni. Polna bestia to jest polna bestia. Zostaw mnie w spokoju. No i proszę bardzo, mamy kolejny poziom. Poziom trzeci. A jeszcze nawet się nie dostaliśmy do miasta. Zapiszemy sobie grę na tych trzech slotach.
Mówię wam, teraz mi się gra o niebo lepiej. M, dobra. Przepraszam bardzo. Jaszczuroczłek. Niedaleko miasta. Ujej. Więc akurat może z nim to sobie poradzi Lares. To ja pójdę sobie może w górę. Kretoszczur? O! Gdzie mnie tu atakujesz? No mnie tu atakujesz. Kretoszczurze. Piła. Ryba piła. Złoto zamiast grzybków. Wiem, miałem iść do miasta, a idę pewnie w drugą stronę. No ale to nic. Pójdę do miasta zupełnie naokoło. Kto tu się bije? Z kim? Co tam jest? Ork? O Jezus Maria, przepraszam bardzo. Gdzie mnie to atakujesz? Won mi stąd. Won mi stąd powiedziałem. Poszedł mi stąd. No chodź tu, kurde, kupico.
O. <clears throat> Gdzie on zniknął? Może zostaw mnie w spokoju. No chodźżeż tu. Durny krwiopijco. Uff, mamma mia. Owieczka. Miała w sobie złoto. Zawsze to dziesięć expa. Zobaczyć w ogóle, co tu są za przeciwnicy. Um, dobra, ognisty jaszczur, to może niekoniecznie moja liga jeszcze. To jeszcze nie ten etap. Wargi tu są, dobra. A, oczywiście. Warg mam nie na hita. No dobrze. Ale myślę, że w tym tutaj oto miejscu zakończymy ten odcinek. Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka z modem Randomizer. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie komentarz, łapkę w górę lub subskrypcję. Tymczasem trzymajcie się. Na razie. Cześć!